Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Warframe i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Ashem Prime. Zanim przejdziemy do Asha Prime, na początku zajmiemy się normalnym Ashem, którego możemy dostać w zasadzie sam schemat, czyli blueprint na wszystkie części możemy dostać na markecie. Idziemy do mapy gwiezdnej, obracamy się w prawo na naszym statku i mamy market za 35 tysięcy, kupujemy blueprint. Jeżeli chodzi o resztę schematów, to tak jak w przypadku na przykład Oberona, on aż nie dropi z żadnych bossów, tylko dropi tak jakby z przeciwnych przeciwników, specjalnych przeciwników. Jak mieliśmy w przypadku Oberona przeciwników Eximus, to w przypadku Asha mamy maniaki Grineer, które pojawiają się na przykład Fortecy Kuwy, z tego co pamiętam, i mamy 12%, no można powiedzieć, że 13% szans na powłokę i neuroptykę, a 7,44 na systemy. Neuroptyka wymaga podstawowych składników, więc raczej nie ma co do omawiania, powłoka tak samo. I systemy modułów sterujących, które możemy dostać na pusto, na przykład, bo tam ich dropi od cholery, z tego co pamiętam. A na Asha Prime potrzebujemy reliktów na neuroptykę Axi N2, Meso N2, V4, Neo A4, N3. Na powłokę Axi B1, Lit V8, Meso V2, Neo N4, a na swoim systemu potrzebujemy Neo N5, Axi A7, Axi N1. Na neuroptykę potrzebujemy też podstawowych składników, na powłokę również. I na same tutaj systemy też. Oczywiście ogniwo Orkin możemy dostać na Ceres, Saturnie bądź Deimosie, a do całego tutaj stworzenia Asha potrzebujemy jednego ogniwa Rokin. Same tutaj popularne mody są na czas trwania, wydajność, siła, życie. Trochę tutaj można powiedzieć, że kombinowanie jest i ja akurat wam pokażę, bo Asha mam fajnie według mnie zbudowanego. Jeżeli chodzi o mój build, to mam dwa buildy, dlatego że w buildzie numer 2 mam tutaj kurde, pozmieniane wszystko. O, tutaj mam podstawowy build. A wtedy podstawowe tutaj umiejętności, dlatego że mam aż 3 buildy pod, oczywiście, że Asha. Jeżeli chodzi o mój pierwszy build, to mam tutaj stalową szarżę, żeby oczywiście nam zwiększyć pojemność na mody i mam ciągłość Prime i przepływ Prime. Gdyby ktoś nie miał modów Prime, może wziąć normalny. Dać przejściowe wzmocnienie, które daje nam siłę, wigor, wytrzymałość tarcz i życie, można dać wigor Prime, budowę, która daje nam tempo podnoszenia się i czas trwania umiejętności, zmniejszony opór na wydajność, ślepa furia na siłę i śmiertelny teleport, czyli chyba po angielsku Fatal Teleport, który polega na tym, że nasza trójka nie zamienia się tylko w teleport, ale również w fajną eliminację przeciwników. Muszę sobie zmienić build na numer 3 i teraz możemy przejść do omawiania umiejętności. Nasza trójka, w zasadzie pasywka, polega na tym, że efekty krwawienia wrogów zadają 25% więcej obrażeń i trwają o 50% dłużej, czyli polecam grać Akjagarom Prime, co robimy pod status, bo wtedy będziemy po prostu zabijać każdego przeciwnika na efekt statusu. Nasza jedynka polega na tym, że wystrzeliwujemy shurikeny, które zmniejszają Wyrzucamy shurikeny, które zadają wysokie obrażenia i przebijają wrogów do ściany. A w zasadzie przybijają wrogów do ściany. Według mnie to jest fajny efekt i też zmniejsza pancerz, z tego co pamiętam. Drenaż 25 energii, shuriken w wysokości 2 i obrażenia 500 tnących. Nasza dwójka, zasłona dymna, polega na tym, że robimy się po prostu niewidzialni na daną ilość czasu. Oczywiście możemy strzelać, biegać i tak dalej, więc możemy robić wszystko, co chcemy w czasie trwania niewidzialności, która trwa niestety tylko 8 sekund. Drenaż 35 energii, promień 10 metrów. Jest taki fajny mod syndykatowy, który polega na tym, że naszych sojuszników też możemy zamaskować, jeżeli będą się znajdować blisko nas. Trójka polega na teleporcie, dzięki któremu możemy się po prostu teleportować za przeciwnika, a mod Fatal Teleport polega, że nie tylko się teleportujemy, ale również robimy na nim eliminację. Nasza czwórka, Burza Ostrze, polega na to, że możemy ją odpalić za koszt 0 energii, ale musimy też oznaczyć przeciwnika i jedno oznaczenie przeciwnika kosztuje 12 energii. W zasadzie jednego przeciwnika 12 energii, energia za znak niewidzialności 6 energii, więc gdy będziemy niewidzialni, bardziej się opłaca oczywiście oznaczyć przeciwników. Same obrażenia 2000 tnących i zasięg 50 metrów na oznaczenie. I gdy odpalimy tą czwórkę, to można powiedzieć, że się pojawiają nasze widma, które będą zabijały przeciwników w zależności od ilości oczywiście, że tych oznaczeń. Więc jeżeli chodzi o samego Asha, to jeżeli chodzi o Fatal Teleport, to tutaj polecam grać z młotami, bo młoty są po prostu bardzo fajne. Jeżeli chodzi o naszą jedynkę, to polega to na tym, że strzelamy shurikenami, które z tego co wiem to zmniejszały pancerz chyba przeciwników, ale nie jestem już pewny. Oczywiście zadawa obrażenia tnące, możemy sobie tak trochę w nich postrzelać. Jak widać, bez żadnych modów, nawet dużo obrażenia to zadaje, więc to jest według mnie śmieszne. Więc jedynka przyjemna polega na strzelaniu shurikenami. No i muszę tutaj znowu zmienić build, bo tym mi się źle gra, na przykład na tym, bo wydaje się być fajny. Tylko że tutaj mam oznaczenie z tego co pamiętam. A, to tak, mam tutaj wszystko posmieniane, wybaczcie. I nasza dwójka polega na tym, że tworzymy kulę dymną, dzięki której jesteśmy oczywiście niewidzialni na daną ilość czasu, w zależności od naszego czasu trwania umiejętności. Nasza trójka polega na tym, że robimy, można powiedzieć, że teleportację do danego przeciwnika, ale że ja mam Fatal Teleport mod, oczywiście modyfikacja z syndykatu, którym możemy dostać na syndykacie, już nie pamiętam jakim, albo udać się do marketu za platynę możemy kupić od gracza. I gdy teleportujemy się naszą trójką, jeżeli się teleportujemy za przeciwnika, to jeszcze robimy na nim egzekucję. Więc jak widać, teleportowałem się i zrobiłem na nim egzekucję, zabijając go praktycznie, no na strzał go zabiłem, no nie ma co tutaj dyskutować. Nasza czwórka polega na tym, że odpalam ją za koszt 0 energii, ale każde oznaczenie przeciwnika, czyli gdy się popatrzymy na przeciwnika, pali nam daną ilość energii. Więc jak widać, na tego się popatrzyłem, nabiłem mu już 3 staki, odklikuję czwórkę, pojawiły się nasze widma, które po prostu go zabijałem, zadając mu po prostu chore obrażenia i możemy oczywiście odpalić naszą niewidzialność, na której zadajemy, na której koszt energii wynosi 2 razy mniej, więc możemy sobie tak fajnie poznaczyć tych przeciwników za mniejszy koszt energii, jak widać oni są po prostu eliminowani w sekundę. Więc teraz szybko sobie poradziłem z Tamaszem, muszę tutaj przyznać, ale jeszcze jest jedna sprawa nurtująca, bo pamiętam, że tutaj miałem, nie pamiętam już w którym buildzie, ale taką jedną rzecz fajną.
A, naznaczenie śmiercią, które powoduje, że gdy zabijemy przeciwnika, to wszyscy przeciwnicy w pobliżu dostaną ileś tam procent obrażeń. I z tego co pamiętam, to też Fatal Teleport skaluje się wraz z siłą umiejętności. Tutaj mamy dodatkowe obrażenia, zamiast 200% wynoszą u mnie 508% w zależności od siły umiejętności. Nasze naznaczenie śmiercią jest to mod ze strony Helmintha, który powoduje, że ogłuszamy wroga i wszystkie obrażenia, jakie mu zadamy, będą rozprowadzone po pobliskich przeciwnikach, a że Ash jest po prostu według mnie broken frame'em, to możemy fajny efekt zrobić, na którym możemy oczywiście tego przeciwnika oznaczyć naszą jedynką. Przytrzymujemy trójkę, to znaczy klikamy, jak widać zabiłem tutaj wszystkich przeciwników, bo modyfikacja ze strony Helmintha plus Fatal Teleport z dużą siłą umiejętności powoduje po prostu rozkwaszenie przeciwników. Mogę tutaj oczywiście przetestować na wyższych poziomach ciężko zbrojnych, bo setny to jest według mnie śmiech na sali trochę. Nie wiem, czy sobie poradzimy z 180, czyli moimi maksymalnymi poziomami, ale zobaczymy. Odpalamy dwójkę na wszelki wypadek. Jeszcze mogę tutaj tak przeciwnika z przodu oznaczyć. Klikamy trójkę. Aha! Na strzała 180 poziomy. To wiem, że Ash dostał nerfa chyba. <laughs> Ale według mnie to jest po prostu zajebiście śmieszne. My zabijemy 180 poziomy na strzała fragorem. To jest śmieszne. A ja fragora nie mam jakoś zajebiście zbudowanego. No i tyle, to jest jeden strzał, jedno zabójstwo, jakby to powiedział Widowmaker. Więc jak widać, Ash jest bardzo niezbalansowanym, może być, że Warframe'em, ale głównie przez samego Helmintha. Oczywiście polecam go sobie zrobić i kupić mod Fatal Teleport, jeżeli chodzi już o same eliminacje. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Następnego odcinka. Siemka.